Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Szczęść Boże. W tym odcinku będziemy mówili na temat przygotowania deski do pisania ikony. Witam Was bardzo serdecznie. Tak jak powiedziałam, w tym odcinku będziemy przygotowywać deskę do pisania ikony i w tym celu będzie nam potrzebna właśnie deska. Wybrana deska. Ja wybrałam taką deskę lipową. Potrzebne jest płótno. Ja mam płótno bawełniane, takie. Klej króliczy, tak jak widzicie tutaj. Ale ten klej musi jeszcze zostać rozpuszczony w wodzie, czyli w takiej kąpieli wodnej. Za chwilę i pędzelek do tego. I za chwilę właśnie taki klej już mam przygotowany i będziemy nakładać. Potrzebujemy tyle kleju, ile tutaj na tą deskę powinno nam jakby no, zakleić te, to płótno. Więc ja mogę sobie nalać tutaj troszeczkę tego kleju, tak jak widzicie, tak wygląda. Już rozpuszczony klej. Mogę troszeczkę tu sobie wylać tego kleju i rozsmarować na tej desce pędzelkiem. Można użyć do tego większego pędzelka. Ja akurat mam taki pędzelek wachlarzowy. Tak, rozsmaruję tutaj po całości. Po całości. No i teraz spróbujemy tu tak mniej więcej ten, to płótno nałożyć. Ale nakładamy w taki sposób, żeby nam nie robiły się pęcherze, więc naciągamy to płótno. Niekiedy to jest takie, to akurat troszeczkę się rozciąga ta bawełna, więc mogę też troszeczkę ją naciągnąć. Ale niekiedy takie surowe płótno, które jest takie, no powiedzmy, dosyć sztywne, to dobrze też takie płótno wyprać, żeby ono już tam się skurczyło w tej wodzie, wyschło, czyli po praniu troszeczkę się kurczy. Natomiast tutaj, tak jak widzicie, nakładam na tą bawełnę pędzelkiem, mogę jeszcze więcej tutaj. No i niestety trzeba będzie poczekać parę godzin, żeby to ten klej wysechł z tym płótnem. Staram się tak robić, żeby żadne tam pęcherze nie były pod spodem, bo potem przy już pisaniu ikony nie będzie to ciekawie wyglądało.
Staram się zniwelować to, wypchnąć to powietrze spod tego płótna. Tutaj mi zostanie to płótno, to potem po wyschnięciu odcinam. A jak przygotować ten klej, to już zapraszam Was na moje warsztaty, gdzie poprowadzę, pokażę Wam dokładnie, w jakiej temperaturze się to robi, bo też to trochę czasu zajmuje, żeby taki klej rozpuścić i żeby też nam się nie zepsuł, nie przepalił się ten klej. Trzeba też umiejętnie w takiej kąpieli wodnej ten klej rozpuścić. Zapraszam Was też na takie warsztaty już na żywo, kiedy będziecie mogli tutaj właśnie doświadczyć pod moim okiem, jak to się robi. No i taki klej, powiedzmy to płótno z tym klejem zostawiamy na, ja zostawiam sobie na noc zawsze. Więc ym, to już odkładam, niech to sobie schnie. Kochani, ja wybrałam sobie deskę lipową. Deska ikony przyjmuje, przyjmuje na siebie symbolikę drzewa rajskiego oraz drzewa Krzyża Świętego, na którym dokonało się zbawienie świata. Drzewo ikony jest częścią świata materii ożywionej, roślin, o którym Wam wcześniej, we wcześniejszych odcinkach już mówiłam. I będzie ukazywało ostateczny cel materii, przemienienie w oblicze Jezusa Chrystusa. Materia ikony spełnia funkcję profetyczną, zapowiadając świat, w którym Chrystus będzie wszystkim we wszystkim. Wybrałam deskę lipową i nad tą deską jest też taka modlitwa, ale chcę powiedzieć o symbolice deski wybranej przeze mnie. Deska ikony przyjmuje na siebie symbolikę drzewa rajskiego oraz drzewa Krzyża Świętego, na którym dokonało się zbawienie świata. Drzewo ikony jest częścią świata materii ożywionej, roślin, gdzie wcześniej już Wam o tym wspomniałam, i będzie ukazywało ostateczny cel materii, przemienienie w oblicze Jezusa Chrystusa. Materia ikony spełnia funkcję profetyczną, zapowiadając świat, w którym Chrystus będzie wszystkim we wszystkim. W ikonach słowiańskich występuje kowczeg, arka, który przyjmuje symbolikę miejsca świętego świętych w świątyni Izraela, arki, do której złożono tablicę dekalogu oraz tabernakulum świątyń łacińskich. Podobnie jak w krajach chrześcijańskich gospodyni czyni znak krzyża na bochenku chleba, zanim odkroi pierwszą kromkę, tak ikonograf błogosławi deskę, czyniąc na niej znak krzyża rylcem lub dłonią, co właśnie też uczynię.
I teraz modlitwa właśnie, która będzie tym błogosławieństwem tej deski. Boże, nasz dobry Ojcze, prosimy Cię, pobłogosław tę deskę, aby zajaśniał na niej blask Twojej świętości. Ty pozwoliłeś, aby całe stworzenie odzwierciedlało Twój niewidzialny i niezgłębiony majestat. Ty zechciałeś, aby w raju drzewo rodziło owoce życia oraz owoce poznania dobra i zła. Pierwsi ludzie zranili Twą miłość, nie zachowując dystansu wobec stworzonego drzewa i nie zaufali Tobie. Twój umiłowany lud Izraela złożył Twe słowa do arki wykonanej z drzewa, aby ostatecznie na drzewie Twe słowo przedwieczne, Syn Twój umiłowany, a nasz Pan Jezus Chrystus pokonał śmierć, grzech, piekło i szatana, dając nam, nam dostęp do Ciebie, umiłowany Ojcze. Dlatego też przez Chrystusa prosimy Cię, Boże, pobłogosław tę deskę, którą wypełni Twe słowo zapisane barwami, kształtami, światłem i literami. Niech stanie się środkiem, przez który Kościół wyraża swą wiarę w jedynego Boga Ojca, Syna i Ducha Świętego. Niech stanie się miejscem, w którym wierni oddają cześć Trójcy Przenajświętszej i naśladują wszystkich świętych pańskich. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Modlitwa przy nakładaniu płótna na deskę. Płótno nakładane na deskę ikony, mimo iż posiada znaczenie technologiczne istotne w malarstwie tablicowym, w ikonie nabiera przede wszystkim znaczenia symbolicznego. Odsyła ono do mandylionu króla Abgara, chusty świętej Weroniki, całunu, w którym owinięte zostało ciało ukrzyżowanego Zbawiciela, epitafionu oraz do płócien, których używa się przy celebrowaniu świętej liturgii. I teraz modlitwa przy, przed nałożeniem tego płótna na deskę przy pomocy tego kleju króliczego. Duchu Święty Paraklecie, który jak cień osłoniłeś Najświętszą Maryję Pannę zawsze dziewicę, aby wydała na świat jednorodzonego Syna Bożego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, daj nam sługom Twoim okryć tę deskę płótnem, owocem ziemi i pracy rąk ludzkich, aby zamieszkała w ikonie moc płótna, która króla Abgara ocaliła z choroby, która odcisnęła oblicze Zbawiciela w imieniu świętej Weroniki, która stała się całunem żałobnym Chrystusa jako świadek zmartwychwstania.
Niech stanie się tym samym płótnem, które w każdej Eucharystii dotyka Najświętszego Ciała i Krwi Pańskiej. Niech każdego, kto spojrzy na tę ikonę, dotknie owa moc i przemieni jego serce, upodabniając je do obrazu Zbawiciela. Niech uzdrowi ze słabości i chorób duszy i ciała, rozproszy ciemności umysłu i przeniknie blaskiem Bożej światłości. Niech się to stanie Twoją boską mocą, Duchu Święty, który przekonujesz świat o grzechu i mnie niegodnego wybrałeś do opisania Twojej, świę- Twojej świętości. Daj mi prawdziwe nawrócenie i zmiłuj się nade mną. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Amen. Kochani, kiedy już klej wyschnie nam, tak jak mówiłam, na noc sobie zakładamy to, rano już jest gotowy do tego, żeby taki, tak, taki lewkas nałożyć, czyli tą zaprawę kredową. Zwykle nakłada się dwanaście warstw, ale ja nakładam trzy warstwy. W, w, w symbolice do trzech, do osoby boskiej, czyli Ojca, Syna i Ducha Świętego. A dwanaście warstw to do dwunastu pokoleń Izraela, czy dwunastu apostołów. Nakładanie lewkasu łączy się z modlitwą. Należy właśnie rozpocząć od modlitwy na cześć świętego Piotra oraz nie pominąć świętego Andrzeja, Protokleta, brata Piotra, świętego Jakuba Starszego i świętego Jana Teodora, bowiem na wieży Piotra został zbudowany kościół. Andrzej był pierwszym powołanym, Piotr, Jakub i Jan widzieli światło Taboru, które jest wewnętrznym światłem ikony. Jan wytrwał przy Panu także w chwili męki i widział rzeczy tajemne, których oczy nie widzą, opisane w objawieniu, w objawieniu właśnie. Wzorem starożytnych ojców szczególną uwagę należy zwrócić na wewnętrzną i zewnętrzną postawę ikonopisarza. Ikonopisarz przed nałożeniem lewkasu odmawia modlitwę, po czym w milczeniu nakłada bielidło, rozmyślając nad, nad znaczeniem modlitwy stosownej do kolejnych warstw. W wielkiej ciszy i skupieniu ikonopisarz staje się jednością z deską, bielidłem, pędzlem, modlitwą i apostołem. Wszystko ma stać się jednym, modlitwą. Po każdym nałożeniu warstwy i tych modlitwach do tych świętych apostołów Należy wyszlifować deskę. Szlifujemy papierem ściernym o gradacji dwa tysiące. To już taką, to właściwie wcześniej można taką gradacją na przykład czterysta, a potem właśnie tak już wy-, wygładzić, tak jak no powiedzmy porcelanę, no to dwa tysiące takiej, takiej gradacji papier ścierny. I znowu nakładamy ten lewkas i po wyschnięciu znowu szlifujemy i po każdym takim szlifowaniu odmawiamy modlitwę. Boga Rodzico, Dziewico Maryjo, ucz mnie łagodności i delikatności, wrażliwości i czułości, a jednocześnie wspieraj, abym nie uchylała się od wymagań ascezy. Jak wychowałaś swego boskiego Syna, będąc pierwszą Jego nauczycielką, tak wychowuj i mnie, piszącą tę ikonę, do wymagającej miłości względem siebie samej oraz względem moich sióstr i braci. Niech Twoja czułość ogarnie tych, którzy będą oddawać cześć tej ikonie. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Przygotowanie deski wymaga czasu. Trwa to nieraz kilka dni, a nawet tydzień i każda warstwa też sobie zostawiam na wieczór i tych, jeżeli to jest dwanaście warstw, no to policzcie sobie, że to prawie dwa tygodnie. A ja tutaj przygotowuję trzy warstwy, więc każda też musi dobrze wyschnąć, dopiero właśnie szlifuję i tak wygląda deska już po wyschnięciu tych warstw, wyszlifowania, wyszlifowana papierem ściernym gradacji dwa tysiące, czyli jest śliska jak porcelana. I teraz właśnie jest gotowa do tego, aby położyć graf na tej, na tej desce. Graf y, świętej osoby. Y, w tym odcinku to jest to właśnie tyle, co Wam pokazałam, jak przygotować deskę. O, na szczegóły zapraszam na warsztaty takie na żywo, żebyście mogli doświadczyć też pod moim okiem. A w następnym odcinku będziemy nakładać graf na taką deskę i pokażę Wam też, jak to się robi. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i zapraszam na następny odcinek.